Ile jeszcze padnie słów, nim mój dzień zakończy się? Our love, it seemed everlasting when we were kissing every night in your car. And every promise we will make it was forever. God, I didn't think I could be so naive. I know everyone's rules, they can't go wrong, but now I feel it somehow.
Iwonka, powiedz, jak tam było, ten ostatni występ, ten finał, czy to były większe emocje niż te poprzednie występy?
Były bardzo duże emocje na pewno i taki stres, który jakby towarzyszył gdzieś tam od jakiegoś czasu już. I na pewno jakby był on związany głównie z takim oczekiwaniem, ponieważ no próby odbywały się przez 2 dni przed programem. Natomiast, no mówię, to były takie chwile 20-minutowe, a potem kilka godzin czekania, także no, trzeba było sobie jakoś tam sprytnie zorganizować czas, żeby nie myśleć o tym wszystkim. No ale mówię, no ta nagroda, czyli ten występ już przed publicznością, przed kamerami, przed telewidzami, no to było naprawdę coś fantastycznego.
Czy podczas tych wcześniejszych dni, podczas tych prób jurorzy mogą was podsłuchiwać? Czy dla nich to jest niespodzianka, wasz występ i to, co macie do zaprezentowania?
Nie, nie, absolutnie nie. Jurorzy dopiero zasiadają kilka minut przed rozpoczęciem programu, także zupełnie nie wiedzą, czego się spodziewać.
Nie udało się wygrać, niemniej jednak wśród dziesięciorga finalistów znaleźć się, wybranych spośród tysięcy ludzi, którzy przychodzą na te castingi, to chyba wielki sukces. Czy właśnie w takiej kategorii to oceniasz?
Tak, myślę, że tak. To nie był jakby mój pierwszy raz, jeżeli chodzi o próbowanie w takim programie, także tym bardziej jestem po prostu dumna, że udało mi się aż tak daleko zajść i bardzo się cieszę z tego finału. Nie udało się wygrać, ale wydaje mi się, że i tak to jest naprawdę duży, duży sukces i bardzo jestem szczęśliwa, że właśnie udało się tak daleko dojść.
Tak na chłodno teraz, jak na to patrzysz, wierzysz w to, że to faktycznie są głosy widzów i że że tak miało być, jak było.
Tak, ja i tak myślę, że w ogóle widzowie sprawili mi bardzo dużą niespodziankę tym, że w półfinale w ogóle z pierwszego miejsca weszłam do finału, także to było dla mnie strasznie takie niespodziewane w ogóle i bardzo im za to dziękuję. Natomiast no, jeżeli chodzi o finał, to ja i tak wierzę, że bardzo dużo ludzi głosowało na mnie i bardzo dużo ludzi we mnie wierzyło. Natomiast no, jakby wyniki są wynikami, no, to od różnych rzeczy zależy, od różnych czynników, także trudno mnie tu oceniać teraz i gdzieś tam się zastanawiać nad tym. Wydaje mi się, że właściwie to już teraz nie ma sensu. A mówię, że i tak wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo duży sukces.
Jakie plany masz w związku z tym? Czy to ci w czymś pomogło? Czy wiem, że macie nagraną płytę, natomiast czy ten półfinał, do którego doszłaś, czy to pomoże?
Myślę, że w ogóle dostałam takie głosy, że piosenki, że bardzo fajnie, że śpiewałam właśnie swoje piosenki, zarówno w półfinale, jak i w finale. I na tyle się one spodobały. Dostaję bardzo dużo w ogóle różnych wiadomości, że ludziom się to wszystko bardzo podoba, także to daje mi taką energię do dalszego działania. Mamy już nagrania skończone, teraz jakby tylko trwa ich produkcja, czyli różne miksy i takie sytuacje techniczne związane właśnie z nagrywaniem. No to jeszcze chwilkę potrwa, ale mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli też jeszcze jakieś działania podejmować związane z wydawaniem tego. No i żeby jak najszybciej ruszyć z graniem koncertów, bo na tym mi najbardziej zależy, na tym, żeby właśnie się ukazały te nagrania i żeby zacząć grać koncerty.
Powiedz mi, jaka to będzie płyta, jaka muzyka na niej przeważa?
No jest to połączenie kilku różnych gatunków, także, ale są to moje piosenki, nie będzie tam żadnych coverów, będą tylko moje kompozycje, zarówno po polsku, jak i po angielsku. Będzie troszkę popu, troszkę soulu, troszkę rocka, także myślę, że dużo ludzi znajdzie tam coś dla siebie. Będą też ballady, jak i trochę żywsze kawałki. Także no, to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Myślę, że znajdzie wielu swoich takich zwolenników.
Czyli tak naprawdę zobaczymy tutaj Iwonę Kmiecik w całej odsłonie, no i twój zespół oczywiście.
Tak, mój zespół, z którego jestem bardzo dumna i bardzo się cieszę, że mogę właśnie z nim grać i współpracować. Jest to czterech, a właściwie pięciu fantastycznych chłopaków, także no mam nadzieję, że będą mogli Państwo to usłyszeć już niedługo.
Powiedz mi, jak się czuje osoba, która dostaje tyle pochwał bądź co bądź od fachowców, bo jury to nie byli pierwsi lepsi ludzie, tylko po prostu ludzie, którzy się na tym znają. Byłaś typowana jako finalistka, jako zwyciężczyni i myślę, że to chyba jest miłe.
No to jest bardzo miłe i takie też nie do końca się spodziewałam tego, dlatego że dużo ryzykowałam właśnie grając taką piosenkę w finale. Natomiast no bardzo się cieszę z tego, że zostało to tak ciepło przyjęte właśnie przez jurorów, dlatego że no to jest bardzo ważne i myślę, że też czasami nawet decyzja ludzi, czy zagłosować, idzie też za decyzją jurorów. I jeżeli gdzieś tam ktoś nie jest do końca pewny, to jednak ta decyzja jurorów na pewno też pomaga właśnie telewidzom czasami. Także no ja tutaj właściwie w każdym odcinku dostałam bardzo wiele miłych słów, także no bardzo to jest dla mnie ważne.
Wydajesz się osobą, która jest pewna siebie i która ma plany na przyszłość, która realizuje swoje marzenia. Natomiast tam byłaś bardzo wzruszona i jakby taka nie byłaś sobą, wydawało nam się wszystkim.
To są strasznie, strasznie duże emocje i no co tu dużo mówić, nie wiem, czy byłam sobą, czy nie byłam. No, ja w sumie to są takie chwile, kiedy nie do końca człowiek jest w stanie myśleć o tym, czy jest jakieś takie panowanie do końca, prawda? Ja gdzieś już to na pewno mówiłam, że to jest tak jakby no, człowiek na chwilę stracił świadomość, prawda? Przez te 2,5 minuty i potem jeszcze przez chwilę jak stoi i czeka na te słowa. Także no trudno mi w tej chwili powiedzieć, ale no ja mówię, to są tak duże emocje, że naprawdę ciężko ocenić w tej chwili.
Czy nie wydaje ci się, że prawdą jest to, co mówił Adam Sztaba, że typ muzyki, który prezentujesz, jakieś bogate kompozycje, mogło być przyczyną tego, że nie wygrałaś tego finału, że lepiej może w takich sytuacjach zaśpiewać majteczki w kropeczki, które, nie wiem, bawią ludzi, ludzie je znają, niż jakąś taką muzykę głębszą i taką, która tak naprawdę faktycznie nie pojawia się w mediach na co dzień.
No rzeczywiście, ryzykowałam, natomiast chyba robienie czegoś wbrew sobie nie jest jakby w moim guście i ja naprawdę też starałam się o to bardzo, żeby udało mi się i żebym mogła zaśpiewać piosenki swojego autorstwa. Nie było to takie zupełnie oczywiste, także ja jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam właśnie pokazać do końca siebie i do końca rzeczy te, które sama robię, więc to było dla mnie najważniejsze.
Jakie plany teraz na przyszłość? Poza tą płytą, którą bardzo chcielibyście wydać i mam nadzieję, że oczywiście to się uda. Czy jakieś inne jeszcze plany masz poza muzyką?
Na razie jakby to mnie pochłania w 200%, więc Nie myślę o niczym innym. Bardzo bym chciała, żeby właśnie udały się te wszystkie sprawy związane z nagraniami, z wydaniem płyty i bardzo bym chciała zagrać wiele koncertów w całym kraju. Także no, na tym się teraz skupiam i szczerze mówiąc dalej jeszcze nie wybiegam w przyszłość. Także no, to jest teraz dla mnie najważniejsze.
Czy ty zdajesz sobie sprawę, że poza tym, że to dla ciebie jest wielki sukces, to swoimi występami wycisnęłaś łzy nie tylko swoich najbliższych, nie tylko podejrzewam Tomaszowian, ale na pewno połowy Polski, bo to było po prostu piękne.
O, to jest w ogóle też piękne to, co słyszę w tej chwili, więc nie wiem, bo tego nie sprawdzę, prawda, ale rzeczywiście dochodzi do mnie dużo takich różnych listów, różnych głosów, że ludziom się po prostu to podoba i to jest w sumie najpiękniejsze, co artysta może usłyszeć, bo w momencie jakby samego tworzenia człowiek nie do końca myśli o tym, czy poruszy kogoś, prawda, tylko gdzieś tam tworzy. A jeżeli potem się okazuje, że to rusza ludzi, no to jest jakby największa nagroda dla artysty i najbardziej to z kolei mnie wzrusza, więc bardzo za to dziękuję w ogóle.
My również bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Mamy nadzieję, że wszystkie Twoje marzenia się spełnią. No i jeszcze raz przede wszystkim bardzo serdecznie gratulujemy.
Dziękuję ślicznie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy głosowali na mnie w ciągu całego programu Must Be The Music. Dziękuję za Wasze wsparcie, za Wasze SMS-y. Bardzo mi to pomogło i tak mnie mobilizowało w trakcie kolejnych etapów do kolejnych występów. Dziękuję też moim rodzicom za miłość i wsparcie i całej mojej rodzinie. Bardzo też chciałam podziękować pani Katarzynie Banaszczak ze Starostwa Powiatowego za pomoc. Bardzo też dziękuję pani Ewie Męcinie, pani dyrektor pierwszego liceum oraz pani Kindze Szturnodze za pomoc w zorganizowaniu akcji promocyjnej. Dziękuję też władzom Tomaszowa Mazowieckiego i władzom powiatu, a także wszystkim mediom zaangażowanym, czyli Radiu Fama, Telewizji Amazing i wszystkim, wszystkim, o których teraz nie pamiętam, a też bardzo mi pomagali. I jeszcze raz chciałam wszystkim Państwu bardzo gorąco podziękować za wsparcie. Dziękuję ślicznie.
Ile jeszcze padnie słów?